Teraz pokażę Wam, jak sobie przytwierdzić i zabezpieczyć Wasze karty pracy, żeby wyglądały w taki oto sposób. Tak? Ja będę używać do tego oczywiście gotowej, wyhaftowanej karty pracy, takiego kartonika. Jest to format A5, jest to po prostu papier 400 gram. Będzie nam potrzebna też igła i nitka, jakieś, w sensie resztka jakiejś muliny, no taki kawałek, żeby spokojnie tutaj, tak jak widzicie, zaszyć sobie ten tył, więc możecie skorzystać z jakiejś reszty, która gdzieś tam Wam została. Nożyczki oczywiście, taśma dwustronna jest opcjonalna, możecie użyć zwykłego kleju albo co tam tak naprawdę macie pod ręką. Po prostu ja robię to w taki sposób, że te górne rzeczy części materiału zaklejam, a resztę zszywam ze sobą. Można to oczywiście zszyć, ale no jakby jak się to przyklei, to po prostu jakoś tak łatwiej się trzyma. Ok, więc zanim przejdziemy do właściwego składania, odwracam sobie na tył i przycinam wszystkie wystające nitki, po to, żeby nie odbijały one mi się na materiale. Wszystkie te końcówki, gdzie tam gdzieś mieliście węzełki, coś tam Wam odstaje, to po prostu ja to przycinam przy samym węzełku, żeby mi się to nie plątało. Możecie to też oczywiście podkleić klejem, flizeliną, w sensie klejem chodzi mi o klej ten taki szkolny tego typu. No, a tu sobie wszystko ładnie przycinamy, żeby nam to nie przeszkadzało, nie odstawało, nie odznaczało się po prostu na następnej stronie. Dobra, ok. No i teraz wyciągamy to wszystko z tamborka i zaraz pokażę Wam, co dalej. Nasz arkusz wyciągnięty. No i teraz tak, odwracamy sobie go na drugą stronę, bierzemy naszą kartkę i znowu wracamy. Nie wiem, czy będzie to widać w kamerze, ale no delikatnie ta kartka prześwituje. Ja sobie ją tak mniej więcej ustawiam, żeby było równo. Wiadomo, że nie będzie, znaczy wiadomo, że może być idealnie, no ale jakby coś tam Wam nie wyszło idealnie, to się też nie przejmujcie. Zawsze możecie sobie na przykład posmarować delikatnie klejem do fastrygowania gdzieś na środku i wtedy przykleić sobie to wszystko, albo nawet klejem przeźroczystym takim szkolnym też działa. Po prostu sobie to przykleić, żeby Wam się nie przesuwało. Ja to robię tak, no pi razy drzwi, ki razy oko. Dobra. I sobie odwracam to na tą stronę już właściwą. Oczywiście już mi się wszystko przekrzywiło, więc zaufam, że zrobiłam to w miarę dobrze. Jeśli macie mniejszy tamborek albo gdzieś tam Wam się odznaczają za bardzo te elementy i będą widoczne, będą Wam wchodzić na kartkę, to przeprasujcie sobie całość. Po prostu weźcie żelazko i przeprasujcie przed tym etapem wasze tkaniny. Dobra, przykładam jeszcze raz. Myślę, że będzie git. Możecie sobie też spojrzeć o tak mniej więcej w ten sposób, czyli stawiam sobie pionowo i wtedy widzę, czy jest w miarę równo, czy nie. No jak nie będzie idealnie na środku, to myślę, że jakoś to przeżyję. Dobra, a więc powiedzmy, że to będzie tak. Teraz biorę sobie swoją dwustronną taśmę. Ja mam taką akrylową, ale to może być każda dowolna, której używacie na przykład do zabezpieczenia tyłów tamborków. I teraz to, co robię, To na samym brzegu, na szerokość mojego arkusza z tekturki przyklejam sobie do tkaniny fragment. Obcinam. I to samo robię z drugiej strony. No i teraz po prostu musimy to zakleić w taki sposób, delikatnie sobie to naciągając. Teraz po prostu bierzemy jedną stronę. Oczywiście sprawdzam <laughs> jeszcze dla pewności, czy tutaj jest w miarę to równo. No chyba tak, dobra, trudno. Musi być tak, jak jest. Ok. Bierzemy, przytrzymujecie sobie palcami karton i naciągacie tą tkaninę. Najlepiej chwycić sobie ją w jednym miejscu, już przykleić. O, tak. I teraz ona Wam się znowu delikatnie naciągnie. Czyli znowu chwytamy sobie jedną ręką za karton, przytrzymujemy ją mocno, następnie naciągamy tą tkaninę, tak żeby była naciągnięta, ale też żeby nam się karton nie wybrzuszył, więc tutaj trzeba uważać, ale tak jest ok. Używając tej metody możecie sobie właśnie w łatwy sposób to wszystko delikatnie naciągnąć. Ja widzę, że tu jeszcze myślę, że mogłabym trochę to sobie dociągnąć na dole i teraz czy mi się uda to odkleić? Generalnie, o, właśnie, to jest super metoda właśnie szczególnie przy tych akrylowych taśmach, że one dają się odkleić i dalej się kleją. Więc ja sobie tutaj jeszcze trochę to wszystko naciągnęłam. Ok, myślę, że będzie git. No, jest zdecydowanie lepiej. Dobra, jeszcze na razie nie jest idealnie, więc teraz będziemy zaginać nasze materiały do środka. I teraz tak, możecie sobie ten fragment tutaj przyciąć, ale nie musicie. Ja tego nie robiłam. Tutaj on delikatnie no, gdzieś tam odbija, wystaje, ale to nie będzie problem, bo później nasze karty będziemy ze sobą zszywać w taki oto sposób, żeby po prostu były dwustronne. No jakby tego nie chcemy oglądać, więc myślę, że dużo ładniej będzie to wyglądało, jak po prostu sobie to wszystko razem tak ładnie będziemy zszywać. Dobra, więc teraz to, co robię, to po prostu układam sobie to w taki oto sposób. Dlatego nasze materiały mają 30 na 30 cm. I biorę sobie resztkę tej muliny, biorę dwie nitki, absolutnie mi to wystarczy. Jak mi się skończy, to sobie dołożę i zaraz pokażę Wam, jak zaszyć sobie ten tył. Zanim zabierzemy się za zszywanie, to ja sobie jeszcze tak o, układam to troszeczkę pod kątem, widzicie? W taki oto sposób, że sobie tutaj po prostu ten rożek tak zaginam. O, tak, żeby zrobił mi się trochę taki bardziej trapezowaty kształt. To nie musi być jakoś mocno, wystarczy absolutnie tyle. No i to samo robimy z drugiej strony. To w ogóle, wiecie, też można przykleić sobie, ale no jakby Całkowicie tak będzie ok. Będzie ok. Dobra, no i teraz tak. Jak Wam się to za bardzo przesuwa, to bierzecie szpilkę i sobie to szpilką chwytacie. Jak po prostu radzicie sobie tak, że po prostu tutaj w tym miejscu, gdzie zaczynacie szyć, zaczynacie sobie to przytrzymywać, też da to radę. Więc tak, supełek na końcu nitki i szyjemy. Czyli po prostu zwyczajnie chwytam to. O, za mały słupek. <laughs> Supeł musi być solidny. I jeszcze raz. Od tej strony i po prostu druga strona. Ja od razu już, wiecie, przebijam się tak, żeby... O. I naciągamy. Naciągamy. Proszę bardzo. Chwytamy po prostu nasze strony, co właściwie centymetr wystarczy. To się wszystko nam ładnie i tak później chwyci wszystko, więc nie będzie problemu. O, widzicie? Zaczyna się to ładnie naciągać. No i tak zszywacie do samego końca, wiążecie solidny supeł na samym końcu i nasza karta pracy właściwie będzie gotowa. Tak wygląda gotowa zszyta karta pracy. Proszę bardzo, tu w połowie skończyła mi się nitka, ale jak widzicie sobie poradziłam z tym. No i teraz co? Delikatnie się nam to wszystko ponaciągało. Oczywiście długopis zmazywalny ciepłym powietrzem usuwamy i teraz pokażę Wam, jak zszyć ze sobą dwie karty. To jest też powód, dla którego ja korzystam z tych gotowych, wyciętych arkuszy pod A5. Nie kupuję A4 i nie tnę na pół, bo po prostu nie wycięłabym tego idealnie równo. Wiem, że jedna karta by była krzywsza, druga byłaby prostsza, więc po prostu korzystam sobie z tego, że są gotowce i jakby wolę za to zapłacić dodatkowo. Ok, więc tak, składamy ze sobą dwie te strony i będziemy je ze sobą zszywać, używając ściegu dzierganego, którego już znacie z drugiej karty pracy. Teraz będziemy zszywać nasze dwie strony, wbijamy się tak, żeby supeł wychodził i został nam tutaj w środku i będziemy robić to takim ściegiem krytym. Ja akurat robię to mulino, żeby Wam pokazać, że ten ścieg jest kryty. Wy możecie zrobić to nawet nicią do szycia albo właśnie jakąś resztką, która Wam tam gdzieś została. Więc tak, przebijamy się w taki oto sposób, że przebijamy się z jednej strony na drugą, żeby je ze sobą złączyć. Czyli wbijam się igłą tak, robię coś takiego, czyli już wyznaczam sobie jakiś tam odcinek Zaciągam i to powinno nam się delikatnie schować. Czyli cały czas robimy tak, że wbijamy się z jednej strony na drugą, tworząc odcinek, a tutaj pomiędzy nimi powstaje nam takie delikatne łączenie. Nie mogę chwycić igły. O. I tak powstaje nam właśnie łączenie. Bardzo prosty ścieg, normalnie jest on nazywany ściegiem krytym, ale specjalnie zrobiłam go pomarańczowym, żebyście po prostu widzieli, jak to ze sobą działa. I tak obszywamy dookoła całą naszą stronę. Trzymając sobie, możecie sobie to spiąć na przykład klipsami tutaj, ale myślę, że nawet bez problemu da się to trzymać. No i tak to będzie wyglądać. Jeśli macie jakieś pytania co do zszywania stron albo innych rzeczy, to oczywiście odsyłam Was do sekcji komentarzy albo do pisania do mnie wiadomości. Na pewno pomogę Wam rozwiać Wasze problemy związane z każdym etapem tutaj pracy nad tym stitchbookiem.